Spośród wielu urlopowych ofert trudno jest wybrać tę najlepszą.
Każdy trafia tam, gdzie pragnie.
Harry Potter swoje wakacje spędzi w T V N.
Jesteś spakowany? Tak, chyba tak. To dobrze.
Trzymaj bilet.
Od piątku dziesiątego lipca co tydzień w Superkinie. Zawsze o dwudziestej.
Chodź, zająłem ci miejsce.
Wszystkie części przygód Harry'ego Pottera. Chłopak nie będzie miał czasu się nudzić.
To się dzieje naprawdę? Czy tylko dzieje się w mojej głowie?
Uważaj, bo się zduszę. Drogę!
Wakacje z Harrym Potterem. Od piątku dziesiątego lipca w T V N.